Siema widzowie, witam w kolejnym filmie z, ba z Battlefielda sześć. Dziś teraz kontynuujemy tą z ostatniego filmu tą misję znów. Tu musimy wejść.
Burza!
Oczywiście to, to, to nagrywam w ten sam dzień, bo nie chce mi, mi się później nagrywać, bo chcę mieć wolne trochę. Eee, no.
Zrozumiano.
A i zanim zaczniemy, pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję na naszym kanale i łapkę w górę.
Przez ciebie będziemy robić za bohaterów? Nic nie powiem, jeśli ty też nie. Burza, przygotować się!
Dobra, mam nadzieję, że, że, że pamiętacie tamten odcinek, co się stało. Tu wtedy zginęłem. No przypadkowo, nie, no nie na... Tu, tu jest snajper.
Broń pusta!
Padnij.
Muszę przeładować!
It's coming out. No, jest więcej snajperów? Tak, jest więcej snajperów. Och, Banana Kid! O, niecelny traf. Chyba nie oszukasz mnie.
Snajper załatwiony!
Nie oszukasz mnie. No, a cię widzę. E, ten o, oberwał. Już lecę po ciebie. Tylko, tylko muszę teren o, oczyścić.
Osłaniajcie mnie!
Wi, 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 widzę tego snajpera. No, a ja go załatwię najlepiej.
Snajper unieszkodliwiony!
Dobra, nie żyje. Weź tego gnoja zabij. Tam jest ich najwięcej, tam trzeba ich, trzeba ich unecestwić.
Wystrzelałem się! To jeszcze nie koniec! Skupcie się!
Tu, tu, tu jest snajper. U, uważaj na niego.
Przeładowuję! Potrzebuję ognia zaporowego!
Kurde, dwóch typów nie, u, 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 u nas nie żyje już. Dobra, czekaj, czekaj, muszę go ten... reanimować. Dobra, teraz mam ten, te, teraz nie mogę, sekunda. Już muszę Murphy'ego reanimować, dobra! Olać go! Kurde. A nie, nie mam H P w ogóle. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, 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 weź tam, weź tam, weź tam.
Henry! Co tyś zrobił? Dobra, chodź, Henry.
Nie umieraj!
Chodź, Henry. Dawaj, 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 dawaj. Ty... Ale mnie tepnęło, ty. To dawaj, uciekaj, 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 uciekaj. Uciekaj!
Oni tak samo.
Bomboklat.
Mamy ich! O, żeż kurwa!
O, bracie, uuu. Ale się wali.
Myślicie, że każą mi za nie płacić?
Będą dodawać zera.
Żyjecie? O nie. Eee, trzeba im, im pomóc chyba.
To mogłoby być tego warte. Czegoś nam nie mówią.
NATO musi pozwolić nam działać. Potrzebujemy odpowiedzi.
NATO codziennie traci sojuszników. Będą chcieli wysłuchać prawdy? Nie, nie wierzę!
O nie! Uwaga! Wow, ale unik! D do, dobra, e, to, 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 to nie był unik. Un, um, umrzemy, o nie, o nie, już po nas. Bomboklat! Kurde, to! Ej, jej! Żyjemy my, ej, w ogóle? Oj, sorry. Ej, my w ogóle żyjemy, czy my, co my robimy, ty? O! Gdzie?
Blake w porządku?
Wciąż mogę strzelać.
Armstrong, Martinez.
Co jest?
Chyba złamałem nogę, ale wciąż żyję.
Armstrong, no dalej, stary.
Wydostaliśmy się?
Wrogowie nadchodzą.
O kurwa, chcą nas odciąć.
Tu burza jeden, dwa. Czy ktoś mnie słyszy? Potrzebujemy ewakuacji.
O kurde.
Ktokolwiek?
Szefie, jaki jest plan?
E, nie wiem. Bierz pistoleta.
Niezłomny duch. Nie bez powodu mamy takie motto. Jeśli to koniec, nie poddam się bez walki. Osłaniać się nawzajem. To był zaszczyt. Wciąż jesteśmy wierni?
Nie!
Za mną! Szykować się do obrony! Do diabła z nimi!
Dawaj.
Atakują ze wszystkich stron!
Armstrong, daj, daj, dajesz. Dajesz! O!
O kurwa! Kurwa! Kolejni wrogowie przed nami! Nie ułatwiajcie im zadania! Dranie nam otoczyli!
Nie, nie mam amunicji! Dobra, będę, będę, będę musiał z pistoletu strzelać. Bo, bo nie mam amunicji w ogóle. Nie.
Jebać się! I jebać was!
O kurde. Dobra, y, ty się zajmij tą stroną, ja się za zajmę tą stroną.
Trzymać pozycję! Nie dajmy się!
Dobra, dawaj, dawaj, no dawaj, prze przeładowuj to. Nie, no co jest?
Travis? Nie! Nie, nic ci nie jest!
No co jest? Ej, no wszyscy giną! Co jest za kaszel? No wszyscy, wszyscy giną, Boże, jak tacy ten. Jak, jak tacy, wiesz. Kurde. Nie... Sami nie, nie mogą się obronić, kurde. Będziemy la latać odrzutowcem! Gdzie?
Sztylet jeden trzy.
Ja, ja chcę polatać!
Za trzy minuty będziecie nad Gibraltarem. Od wieków toczyły się walki o to miejsce. Po dekadach kontroli przez NATO teraz Pax Armata wyciąga po nie łapska. Nie możemy oddać go tym szujom bez walki.
Ja chcę latać!
Słuchajcie, Pax się z nikim nie cacka. Próbują zdobyć najcenniejszą strategicznie skałę w historii wojen.
Ała, spadaj mucho, ty kurde zasrana.
Brytyjczycy lądują albo są już na pozycjach. Hej, psy piekieł! Chcecie pomóc naszym kumplom na tej skale?
Nie, a bo, e, bo on powiedział hej psy piekieł. A to jest taka nazwa ich drużyny i tak w szkole u mnie mówią o ty psie, o ty psie.
Słyszysz mnie?
<laughs> No dobra, mniejsza z tym.
Głośno i wyraźnie. Odbiór.
Blisko celu, szafa gra.
Jo,
Tak jest.
Faza pierwsza gotowa. Artyleria poważnie uszkodziła system obrony Pax.
Oddaję. I co, co teraz zrobisz?
Droga wolna dla fazy drugiej. Cel pierwszy – spotkać się z Lancierem. Przebić się i zapewnić wsparcie snajperskie w celu zniszczenia radaru. Stamtąd będzie już rzut beretem do O P L Paxu. To cel drugi. Kiedy padnie, centrala rozpocznie fazę trzecią. Bravo wyląduje tam z wami i rozpocznie swoją misję. Udanego lądowania, sztylet. Bez odbioru.
Nie ma czasu na nudę w tej jebanej robocie. Gotowi na akcję?
Ja chcę polatać!
Zawsze wierni, zawsze pierwsi.
Ja chcę polatać! A nie, dobra, to, to będziemy skakać ze, ze spadochronu.
Dobra, Gekon.
Ja chciałem polatać na odrzutowcach, ty.
Pora rąbnąć sztyletem o tę skałę.
<coughs> Sorry za kaszel naprawdę, ale złapało mnie coś, jakiś jesienny wirus i wiecie. Ale przekonie już jest lepiej. Woo! Ale lecimy! Superman! Woo! Superman! Lecę! Woohoo! Superman! Wow, ale widok. Widoczek piękny. I czemu oni, oni, oni tak szybko lecą? No ale wow! O bracie, wow! Ej, ale, ale to musi być adrenalina, jak skaczę z takiego spadochronu. No to musi być mocna adrenalina. Wiesz, bo leci z prędkością dwieście, dwieście kilometrów na, na, na godzinę, nie? To, to, to musi być mocna. O Boże. To, to takie... Dobra, ja już myślałam, że to będzie na jakaś plaża, nie? Ej, czemu? Ej, ej, mi spadochron się nie otworzył! Spadochron mi, mi, się, mi się nie otworzył! Spadochron mi się nie otworzył! A nie, no otworzył mi się. Ja żyję. A, a to ja jestem teraz babą. A to jestem teraz babą.
M E jeden, test łączności, jak tam Lancier? Słychać was głośno i wyraźnie. Czekamy na... Tak jest. Jest dobrze?
Tuż za tobą.
Dobra.
Przygwoździli nas!
Okej, mam tego, mam chociaż...
Musicie sprzątnąć gniazdo Już idziemy.
Mam snajperkę! O, bracie. Dobra, mam dwa życia. Samina mina, o, o, samina mina, ej, ej, samina mina. Połóż się najlepiej.
Celuj w K M-istę. Ognia.
Kurde, dobra.
Lancier, K M padł. Przyjąłem sztylet. Lancier, naprzód! Strzelać bez rozkazu.
Dobra, żeby oni nie ten, nie, nie kapnęli, że to jest snajper. Dobra.
Teren czysty. Za mną. Ruszajmy.
Wszyscy czy, czy, czy jeszcze ich jest tu? Wszyscy? Chyba wszyscy. O kurde. Padnij. Dobra, dawaj, chodź, idziemy. Chodźcie. Żyjecie? Mam nadzieję.
Dobrze, że tu jesteście, Sztylet. Radar jest na wzgórzu. Wejdziemy tam przez jaskinię. Główna droga jest zbyt odsłonięta.
Dobra, mo- możemy.
Dobra, no to w drogę.
Chodźcie.
Nie minął tydzień, a Pax już zdążył okopać się po uszy. Sporo namieszali. Transport morski, szlaki handlowe. Muszą mieć jaja, skoro tak pogrywają.
Nie bez powodu rozniecają tamte spory.
Idziecie?
Rozbijają stare sojusze.
Idziecie, chodźcie.
Ktokolwiek im płaci, chce
Dobra, on ma tego, on ma, um, no, tą wyrzutnię bomb. To akurat będzie lepiej, bo ten, bo...
Przed nami radar. Skokami do bramy, zająć pozycję.
Dobra, trzy.
Nie zwlekajcie, nie będziemy czekać. Jasne.
Dobra, ja. Ja się stawiam w kolejce. Mogę ja? No ej, no nie. Dobra, ty, no oni, oni, oni są nie fair w ogóle. Ej, a ja to co? A ja to co, ej? No ej, no ale no dobra, ale y, dziewczyny przodem, tak? Bo, bo, bo jestem dziewczyną w tej grze oczywiście, a w real life to jestem chłopakiem. Dobra, ej, no ale bez jaj, no ej, a ja, ja to co? No i do, dobra, no i ja ostatni, tak? No i, no, no i jeszcze on! No bez, nie no, bez jaj! Bez jaj! Daj mi tam, jak mi ten pójdziesz, to, to cię ro, ro, rozstrzelam. To s-, kurde, to srany gracie! Mu, mu, musisz naokoło, bo ty mnie kurde olałeś ty.
Przed nami punkt obserwacyjny.
No i kurde, zawsze kurde ja ty.
Jesteśmy na pozycji.
Zawsze ja os-, dobra?
Wykryli nas. Lancier do ataku!
Kurde, no ale...
Wróg zdjęty.
Ui, uje.
Cel nad nami zneutralizowany!
Dobra, ale i tak. Ja, ja ich za, za, zabiję jak z tego, jak kurde z tomahawka ty.
Teren czysty, idziemy do stacji radarowej. Sztylet, zajmijcie pozycję w wieży. Tak jest, osłaniamy was.
Okej, idziemy, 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 bo, bo tam czołg nadjeżdża. Ich chyba.
Sorry, muszę sobie mikrofon przestawić.
Odbiór cztery jeden trzy, meldujcie.
Chodźcie, chodźcie, bo, bo tam czołg nadjeżdża na nich.
Jesteśmy przy celu. Zajmujemy punkt obserwacyjny.
Czemu oni strzelają do, do nieba?
Usłyszycie, jak
Ja je nie rozumiem, tam, tam nic nie ma, ty.
Dobra robota, cztery jeden trzy. Meldujcie, kiedy stacja padnie.
To po prostu, żeby, żeby tak się popisać, czy jakiś znak to jest? No zobacz, ale tam nic nie ma, ty, w ogóle widzicie w tym niebie? Czemu oni strzelają do nieba?
Ruchy, Gecko! Na wieżę! Mamy tu sporo wrogów! Odbiór! Bierz ważne cele i te, które zagrażają
Już wam pomagam, minuta.
Jasne.
Jak tu iść?
Trzeba pomóc Lancier! Tutaj leży karabin snajperski.
No ale ja mam karabin snajperski. Okej, to mam fajną, bardzo, bardzo dużo amunicji.
Strzelać bez rozkazu.
Tak?
Kryją się wśród pośpiku. Rozwalić ich!
Oni, na, oni nas zauważyli.
Dajcie im popalić, Marii!
Utrzymać pozycję! Przeładowuję!
Gecko, snajper w głównym budynku! Nie daj mu nas namierzyć!
Padnij!
Cel środkowe piętro kopuły!
A, obrywałem.
Czysty strzał. Cel padł.
Zbliża się pojazd! Lancier, kryć się! Gecko, ciężki K M, ucisz go!
Ej, milcz.
Puszczać! Biegiem na pozycję!
Kto tam jest? Dobra, to tu idą.
Gecko, budynek główny!
O Boże. A!
R P G ciągle...
Pom, pom, pomóż mi! Pomóż mi! Dobra, jest git. Bo tam jest snaj snajper, widzicie? Tu. Patrzcie, widzicie?
I nie zatrzymywać się!
Tu jest ten, tu jest z M T, z, z, z R P G, no.
Przeciwnik padł!
Cel wyeliminowany!
Dobra. Nie żyje.
Śmigłowiec, Lancier, kryć się! Tak jest!
Wal ich! Na nich!
Muszę przeładować! Osłaniać mnie!
Yy, wal w śmigło! W śmigło! Wal w śmigło! No albo śmi śmigło to jest jego jądro. W śmigło, w śmigło na, najlepiej, to on wtedy spadnie. Śmigło to jest najważniejsze jądro helikoptera.
Nie odpuszczać!
No ucieka, no. Możecie nie ten, nie, nie, nie denerwować.
Zmieniam pozycję.
Ja, ja też zmieniam pozycję, ja będę sam tam strzelał. O, piękne w głowie. Piękne w głowie. Dobra, czekaj.
Sztylet jeden trzy, jesteśmy w budynku. Podkładamy ładunki. Dotarli do celu.
To ich... To co? Co? Ja, ja, ja cię tylko...
Szukamy osłony.
Chodź tu. Tam... Tam ktoś jest, nie, tam nikogo nie ma. Ale to, to się mały debil ukrywa, ty.
Pięć, cztery.
Trzy, dwa, jeden! Woo! Nie no, co, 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 co to jest za wybuch, ty? No co to, o, o kurde. Wow, wow, wow. Co to było?
Dzięki za pomoc, Sztylet.
Co, ej, co mi tak, kurde? Dobra.
Wzajemnie, Lancier. Idziemy do tuneli. Powodzenia. Bez odbioru. Ruszajmy.
Idę.
Chwila. Dobra. Ehm, przejdź do tuneli. Czyli? pięćdziesiąt kurde, ej, i może bez tu, i może i bez.
Uwaga, artyleria! Wyjazd!
Wyjazd, wyjazd.
Ruchy, już! Tunele!
Nie wiem, czy mi, czy mi, mi tu S M S-y na P S przychodzą, ale okej.
Sztylet, odbiór! Powtarzam! Sztylet jeden trzy, odbiór! Lancier, tu sztylet jeden trzy. Odbiór. Tak? Mam jeszcze cele.
Ła!
Lancier, mamy zakłócenia.
W dół!
Ale było fajna! Fajn, fajne ten, fajne spadnięcie.
Lancier, słyszycie nas? Jak sytuacja?
Piękna sytuacja.
Szlak!
Taka z nas potęga wojskowa, a radia wciąż mamy do dupy.
Przynajmniej te tunele dadzą nam osłonę w drodze do baterii R P L.
Co to są za jakieś, kurde?
No dalej, chodźmy do wyjścia.
A, że tu można sobie... Uuu, celność broni ten. Patrz to! Tu można sobie celność broni ustawić.
Uwaga, przed nami światło.
Czysto. Chyba idziemy w dobrym kierunku.
Pamiętam to z odprawy. Podziemne Muzeum drugiej wojny Światowej. Całkiem niezłe.
Cii.
To dopiero byli twardziele.
Wa- wal w niego!
Za ich czasów nie było najemników.
A nie, to, to, dobra, dobra, to, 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 to jest pociąg.
Znasz jakichś?
Byłem z nimi na paru akcjach, ale Pax?
To jest pa pasek na pewno? Mam nadzieję.
Nie, żaden blisko.
Strzelę w niego.
Tylko określony typ ludzi babrałby się w takim gównie.
Oj! No, to był dobry posąg.
To dlatego tak dobrze im płacą. Zbijasz kokosy, ale sprzedajesz.
Mm, co tu mamy?
Mamy tu trochę wyposażenia.
Pax pewnie korzystał z tych tuneli.
Siedem, uuu, siedem naboi.
Bierzcie, może się przyda.
Sporo. Six, F, szkoda, że nie ma sześćdziesiąt siedem naboi.
Ostrożnie. Przygotować się.
Ej, boję się! A jak y, wło- włączyć tego K M A?
Kontakt!
Jak K M A włączyć? Ja się boję!
Nie możemy się zatrzymywać!
Jak K M A włączyć? No jak? No jak włączyć tego, tego zasranego K M A? No, no gry, gry mi za chwilę wywali, ty. To dobra, jest, działa? Działa, dobra. No co? Dobra, ej, ale ja przysięgam, ja nic nie, nie widzę, ty. Pizdiet. Dobra, nie żyję, skibidi.
Wróg zdjęty. Na pozycji.
Co to za pizdiet? Ojoj. Umieraj ty. Cześć!
Zabójstwo potwierdzone.
Nie pyskuj. Umieraj! Dobra widzowie, kończymy ten film, mam nadzieję, że się spodobało. Elo!